Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Z tej strony ja, on Sron z Wojanowic. Niestety nie jestem prawdziwy, się włamałem tylko na jakieś Wojanowice. Absolutnie nie wiem, co ja tutaj robię, ale są moje kolory. To chyba widzowie dobrze. Ha, ha, ha. Pamiętam, jakie to były czasy. Tutaj Matruna Rito spadną. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Jak właśnie widzicie, nie wiem, kogo to Wojanowice, ale są one na Aternosie. Tak widzowie, na Aternosie. Włamałem się tutaj za pomocą Aternosia. Wkradłem się na konto Aternos. Udało mi się. Niestety nie było tak łatwo weryfikować konto tego gostka. Nie wiem, kto to jest, ale on ma chyba kanał na YouTubie. Nie wiem, czy noszę takiego gościa jak Filip. Tak widzowie. Nie wiem, czy noszę takiego gościa jak Filip. Ale to właśnie jego chyba serwer. Chyba sobie Filipa. Chodźcie się do góry, zobaczymy, jakie są budyneczki. Oczywiście mam konto on Wojanowice. Tak jak ten mój kanał na YouTubie. Tutaj widzę, będziemy nagrywać, tu tutaj lagi straszne. O nie, chyba komp, bo oczywiście na kompie widzowie. Chyba trochę mi tutaj nie działa ten kompek. I trochę mi tutaj ciężko grać, ale mam nadzieję, że trochę widzowie dobrze pójdzie. O widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę użyć moich czerwono-czarnych botów, czyli betony. Chcę, żeby użyć tego betonu i tego betonu, żeby zmienić cały dom Ptysia, czyli tam chyba mieszka Filip, bo tak oglądałem na jego kanale widzowie, tak widzowie, wkradłem się na jego kanał na YouTubie. Ale jeszcze nic tam nie nagrywałem, ale będziemy tam coś nagrywać widzowie. <laughs> Ale mi się udało widzowie. Ale mi się udało. Udało mi się włamać na Wojanowice. Oczywiście komendy widzowie nie działają. Trzeba samemu zmieniać wszystkie bloki. Ale niestety coś tu mam chyba zalagi, bo dom tego Filipa mi się nie załadował. Jak oglądałem, to chyba jest jego domek. Tutaj widzowie napiszę sobie, znaczy nie napiszemy, ale sobie zmienimy bloki na czerwono-czarne. Tak widzowie, no czerwono-czarne.
Wszystkie bloki powinny być czerwono-czarne w tym domku. To sobie popsujemy, tego oczywiście Filip nie może mieć. No i wszystko by było w czerwono-czarnych blokach. Oczywiście napiszę jeszcze tabliczeczki, żeby ten gostek wiedział, że to jest on Wojanowic, a nie ten gostek. Tylko sobie napiszemy tabliczeczkę. Nie będę pisał jako on, bo jak wiecie, to ja jestem podróbką on strona. Bo przecież on nie ma kanału, dlatego musiałem sobie podróbkować. Ale widzowie, napiszemy tu tabliczkę. Witaj! Ja jestem on z Wojanowic. Ha, ha. Tak widzowie sobie napiszemy. Oczywiście barwnik czerwony. I co jeszcze widzowie potrzebujemy? Tego czegoś to i no widzowie, to musiałem z tym mod zainstalować. Bo nie było jak, chciał to właśnie widzowie było mod zainstalować. Ale zainstalowałem i mogę teraz grać. Szukam widzowie tego czegoś. I chyba widzowie nie mogę niestety widzowie znaleźć tego czegoś. Bo nie widzę. Czekaj widzowie, nie wiem gdzie to jest. Tylko widzowie świecący do koloru od koloru mowicy, tylko takie świecące widzowie. Chyba zawsze widzowie był po tej stronie, niestety. Kurde. Nie mogę tego widzowie znaleźć. Dobra, widzowie, znalazłem. Teraz widzowie możemy sobie tyk i tyk. Teraz widzowie napisaliśmy sobie. Witaj, ja jestem on z Wojanowic. Ha, ha, ha. Nie wiem, że tak właśnie widzowie powinien on napisać, ale tak napisaliśmy. Dobra widzowie, w kolejnym odcinku będziemy oczywiście zmieniać cały ten dom na czerwono-czarny, ale to może w kolejnych odcineczkach.
Bo niestety musimy, widzowie, sobie trochę zakończyć odcineczek dzisiaj. Bo ten cały domek to nie możemy, widzowie, tak sobie pozmieniać. Mimo że to nie jest mój domek. Trzeba tu jakieś zasady mieć niestety. Jeszcze trochę sobie widzowie tak pozmieniamy, ale no tak nie do końca, widzowie. Bo to niestety, mówiłem, nie jest mój domek. To jest domek Filipa. Team kanał Fiki Miki Filipów na część druga. Trzeba też oczywiście do się włamać. Też mi to nie było łatwo wkraść się, ale jakoś się, widzowie, udało. Zmienimy tutaj. Ha, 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 ha. Na czerwony. Będzie miał co pamiętać. On ma jeszcze, widzowie, tu kamerę, mam nadzieję, że się nic nie nagrało. Dobra, widzowie, ja się wam żegnam. Ja byłem on z Wojanowic. Jak takie odcinki, widzowie, się podobają, to subskrybujcie ten kanał dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. I do zobaczenia o kolejnym odcinku. Wszystkie Wojanowice zostaną zmienione. Ha, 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 ha.